Tomek, miło Cię widzieć na stoisku M M A ATTACK. Dzisiaj jesteśmy w Katowicach, Motoshow. Fajne miejsce, fajna atmosfera, cały dzień coś się dzieje, różne atrakcje na naszym stoisku. Powiedz mi, jakie są Twoje plany na przyszłość, jeżeli chodzi o walki?
No właśnie, przede wszystkim witam Cię serdecznie, no jakie są moje plany, jeżeli chodzi o przyszłość, no mam walkę siedemnastego września w boksie.
Ale jesteś otwarty na propozycje, jeżeli Federacja M M A ATTACK w następnych edycjach zaproponuje jakąś fajną walkę?
Znaczy, no ja tam zawsze byłem otwarty, ja walczyłem w sześciu, siedmiu formułach walk. Eee, o, nawet w M M A mogę walczyć, tak, też tam chwileczkę coś tam trenowałem, umiem się blokować, ja może nie jakieś tam super wykończenia robić, ale e, wiedziałbym, co się dzieje, mniej więcej orientowałbym się w tym e, parterze, co przeciwnik może chcieć zrobić. E, stójkowo, no to od karate, boks, kickboxing, e, formuły K jeden, Oriental Rules, prawda, czyli tak, tak jak się mówi, e, czy, czy gołe pięści, więc mam przy tego też wachlarz, dlatego wszystko, wszystko, e, ja jestem chętny, jak będzie, ma być dobre show, dobra walka, e, ja jestem, nie?
Czyli jesteś otwarty na wszechstronne propozycje, czyli czy M M A, czy boks, czy kickboxing, to nie ma znaczenia. Mówisz, że idziesz na żywioł. Wiemy o tym i nieraz widzieliśmy na różnych galach, w których walczyłeś, że szczękę masz naprawdę twardą. Przede wszystkim też to nastawienie, idziesz cały czas do przodu i nie poddajesz się, mimo tego, że jesteś pokrwawiony, a cały czas przód, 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 przód. Runda za rundą i do przodu.
No i tak myślę, mam nadzieję, będzie jak najdłużej i, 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 i zawsze chcę pokazać się z dobrej strony, zawsze daję serce, zdrowie w ringu.
Słuchajcie, Tomasz Gromadzki, życzymy wiele powodzenia w nadchodzącej walce i oczywiście zapraszamy dwudziestego czwartego września do areny, do Będzina, M M A ATTACK. Tomek, mam nadzieję, że też będziesz z nami jako gość po tej walce i oczywiście jako wygrany.
No ja, ja nawet nie mówię, że jako gość, bo ja, ja nie mówię, że ja nawet jeszcze nie będę próbował wystąpić na tej gali, nie? To jest wszystko do, do gadania. E, wystarczy, że bez kontuzji obejdzie się walka siedemnastego września. E, i, i, i ja tam powiedziałem, że w zależności jaki będzie przeciwnik na dwudziestego czwartego września na M M A, tak ja też mogę być gotowy, nie? Ja będę miał formę, wszystko będzie.
Prawdziwy,
Waga będzie, forma będzie, niech tylko kontuzja się żadna nie przytrafi. Ja wychodzę jeszcze bardziej przygotowany niż nawet na walkę siedemnastego, bo odpocznę i dopiero forma wejdzie po, po tak ciężkim pojedynku tydzień później, nie?
prawdziwy twardziel. No i co? Czekamy.
Jasne, że tak, trzymaj się.
Dziękuję.
Dzięki.
Jungle.